Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją kolejnego albumu, który miałam przyjemność wykonać na zamówienie pani, która już kiedyś u mnie album zamówiła. Zamówiła go dla swojego pierwszego wnuka, teraz urodził się kolejny wnuk, Kubuś, i dla niego właśnie powstał ten album. Kolekcja, którą tutaj użyłam, to kolekcja od Paper Heaven, którą pokazywałam Wam już na kanale, jest jej dokładny przegląd zrobiony, także możecie sobie do tego wrócić. Ale wzbogaciłam ją odrobinę o dodatki do wycięcia z kolekcji Craft O'Clock Hello Little Boy. I już Wam mówię dlaczego. Kolekcje Paper Heaven są niezwykle delikatne, nie mają arkuszy z dużymi grafikami, a mi tego troszeczkę brakuje, bo ja jestem bardzo przyzwyczajona do pracy, w szczególności z Mintajem czy P trzynaście, które tych grafik mają po prostu mnóstwo. Także starałam się troszkę tą kolekcję wzbogacić, żeby nie była aż tak delikatna i mam ogromną nadzieję, że mi się to udało. Album jest dość prosty, przeznaczony na zdjęcia dziewięć na trzynaście i dziesięć na piętnaście, a jego wymiary to dwadzieścia jeden centymetrów na szesnaście i pół centymetra. W środku zawiera pięć kart i jest wykonany metodą skrzydełkową. Obity jest płótnem w kolorze niebieskim, papier bazowy lesowo-biały. Jeżeli zauważyliście, to mam też nowy podkład do nagrywania, mam kilka różnych. Dajcie znać, jak Wam się ogląda filmy na przykład na takim ciemnym tle. Ja Wam w opisie zostawię też linka, gdzie ja kupuję sobie te, te tapety, tak naprawdę te tła właśnie do nagrywania. Jeżeli ktoś z Was jest ciekawy, to można sobie też kupić po prostu na Allegro. Ok, ale już nie przedłużając, przechodzę do prezentacji albumu. Okładka bardzo prosta, imię Kubuś wycięte wykrojnikiem, oczywiście gwiazdeczki, kreatywna pracownia, śliczny bobasek śpiący na księżycu, bok albumu prosty i tył taki sam, moje logo z tyłu, dziurkacz brzegowy, te kółeczka, to jest dziurkacz D P Craftu. Podwójne wiązanie na wstążeczkę rypsową, białą i otwieramy. W środku album prezentuje się o w ten sposób. Na początek nasze słodkie maleństwo i synek mamusi. To są w ogóle napisy, słuchajcie, z Craft O'Clocka sprzed chyba czterech lat. Jest to możliwe, że to już tyle czasu minęło? Kurczę, chyba to jest możliwe. Tak, to jest to taka starsza kolekcja ym, dziecięca. No i właśnie tutaj jest ten misiaczek, czy te gwiazdki są z kolekcji Hello Little Boy Craft O'Clock. Otwieramy sobie klapki góra-dół i mamy tutaj podwójną kieszeń, jedną skośną, drugą prostą i maty na zdjęcia dziewięć na trzynaście centymetrów.
Tak jak wspominałam, album zarówno na dziewięć na trzynaście, jak i na dziesięć na piętnaście. Synek mamusi. Otwieramy w tą stronę, miejsce na zdjęcie dziesięć na piętnaście, a te dwie klapeczki otwierają się nam w ten sposób i mamy miejsce na zdjęcie dziewięć na trzynaście. No i oczywiście boczna kieszeń i w niej schowane kolejne maty. Maty możemy sobie dowolnie oklejać, czy to jednostronnie, czy dwustronnie. I zamykamy wszystko na magnesy. Na kolejnej stronie wielki cud i taki słodki bobasek śpiący, czyli klasyczna dolna kieszeń, arkusz z chmurkami, kolejne maty na zdjęcia. Tak jak widzicie, kieszenie wykończone właśnie tym dziurkaczem D P Craftu. Nie wiem, czy on jest jeszcze dostępny, bo to też jest taki dziurkacz, który wiecie, ja mam w swoich zbiorach już od y, chyba czterech albo pięciu lat. <laughs> I nie wiem, czy jeszcze jest produkowany, ale jeśli gdzieś widzicie ten wzór, to ja bardzo go polecam, bo jest bardzo uniwersalny. Często z niego korzystam przy albumach dziecięcych, zarówno tych dla dziewczynek, jak i dla chłopców. Cały tata i już mi pani napisała, że trafiłam idealnie, bo rzeczywiście Kubuś jest cały tata. Otwieramy lewo, prawo, góra i dół. I jest tutaj piękny arkusz z taką uśmiechniętą chmurką. Można zdjęcia wkleić w pionie i w poziomie oczywiście. I zamykamy na magnesy. Na kolejnej stronie sto procent miłości, moje ulubione zamknięcie przy pomocy wiązania. Tutaj te zamknięcia tagowe zrobione dziurkaczem z Vasen Creative. No i taka słodka gwiazdeczka też tutaj się pojawia. Tak jak widzicie, te elementy do wycięcia z kolekcji Craft O'Clock są tutaj wszędzie widoczne. Na następnej stronie podpis z mamusią, słodki misiak również Craft O'Clocka. Otwieramy sobie najpierw tą stronę i mamy książeczkę na dwa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Zamykamy, otwieramy całość i mamy tutaj miejsce na wklejenie zdjęcia. I jeszcze dodatkowa skośna kieszeń w pionie, w poziomie. Dobra, to tak, w pionie, w poziomie. To jest dziewięć na trzynaście, ale oczywiście dziesięć na piętnaście też się zmieszczą. No i zamykamy. Na kolejnej stronie prezentuje się podwójna kieszeń, jeszcze jej nie widać, ale zaraz zobaczycie. Hashtag radość, otwieramy sobie w ten sposób, klapka do góry, klapka na dół i mamy tutaj kieszeń. Oczywiście miejsce na zdjęcia dziewięć na trzynaście centymetrów. Tak jak widzicie, ta kolekcja jest mega delikatna. Mamy wzory w paski, w kratę i w kropeczki, ale mało takich arkuszy, na których jest jakaś taka rozbudowana grafika. Dlatego ja starałam się posiłkować tymi elementami, czy to właśnie z kolekcji Paper Heaven wyciętych, czy to z kolekcji Craft O'Clocka. I zawiązujemy sznureczek woskowany.
I z tyłu kolejne maty na zdjęcia się nam znajdują. Korzystałam tutaj z zarówno dużej kolekcji, jak i z małej kolekcji. Nasz największy skarb otwieramy sobie w lewo i podnosimy sobie tutaj do góry i jest ta harmonijka typu pop-up. No rozwiązania w albumach, tak jak pewnie znacie, pojawia się zawsze coś nowego w każdej mojej pracy, ale, ale na pewno kojarzycie je z innych moich albumów czy z albumów warsztatowych. Na kolejnej stronie pięćdziesiąt procent mamy, pięćdziesiąt procent taty. Otwieramy sobie sznureczek do góry, miejsce na zdjęcie dziewięć na trzynaście, kolejne miejsce na zdjęcie, tym razem dziesięć na piętnaście i mamy tutaj oczywiście dolną kieszeń na wsunięcie mat na zdjęcia. I zamyka się nam to wszystko właśnie przy użyciu tego sznurka. W ten sposób pięćdziesiąt procent taty. I tutaj też sobie otwieramy i znowu jest ten śliczny misiak. W jedną, w drugą stronę i dużo miejsca na zdjęcia się nam tu pojawia. Tu też oczywiście miejsce na zdjęcie się znajduje i zawiązujemy. Nity, których ja używam, to cały czas są nity marki We Are Memory Keepers. To są moje ulubione nity. Zawsze do nich wracam. Już mam mały zapas zrobiony, także bardzo je polecam. I na ostatniej stronie Królewicz Mamusi i mamy klasyczny wodospad na wklejenie zdjęć dziewięć na trzynaście centymetrów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście i ta klapka zamknięciowa jest miejscem na zdjęcie dziesięć na piętnaście, także dużo się tutaj tych zdjęć zmieści. Magnes, wszystko się nam pięknie zamyka. No i na samym końcu sama słodycz, czyli coś, co zawsze u mnie się dzieje na okładce. Jakaś wariacja na temat kieszeni, to jest coś, co najczęściej się w moich albumach pojawia na okładkach. Tak prezentuje się najnowszy albumik, który miałam okazję wykonać. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii, także koniecznie dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie również, że kanał można subskrybować i jest mi bardzo, bardzo miło, jak widzę, że chcecie oglądać moje filmy, gdy je subskrybujecie mój kanał, gdy zostawiacie komentarze i łapki w górę, także bardzo, bardzo będę Wam za to wdzięczna. To już wszystko w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.